Cześć, cześć. O, tego nie powinno być. Cześć, cześć. Dzisiaj w Rzykach jedziemy na Leskowiec.
Standardowo zacznę od mapy, czyli start Rzyki, asfalt mniej więcej cztery kilometry. Następnie wbijamy na szlak Białych Serc, początek trochę kamienisty, potem się uspokaja i podjazd pod schronisko na Leskowcu. Następnie ze schroniska podjeżdżamy niebieskim szlakiem na Leskowiec i stamtąd kontynuujemy przez przełęcz na Beskidzie, aż podrostaje pod Mladą. No, trzymamy się zielonego szlaku aż za Groń, następnie zjazd w kierunku Zakocierzy i podjazd pod chatę pod Potrójną. Następnie przełęcz Zakocierska. Przełęczy Zakocierskiej podjeżdżamy pod Potrójną. Zobaczycie, zaczyna nam padać, więc zaczynamy uciekać czarnym szlakiem w dół i kierujemy się już w kierunku Rzyk. A jak wyglądało to terenowo i widokowo, zapraszam.
No i co? I zaczynamy pod O S P w Rzykach. Dzień dobry. Za kościołem, osiedle za kościołem. Fajna ta, że tak powiem, ten dojazdóweczka jest, bo jest równolegle do głównej, nie?
Aha, tylko pokazuję.
No dobra, to tutaj, bo jednak nie wiadomo, czy G P S nas źle nie prowadzi, więc jedziemy jednak na główną. No i co, jedziemy. No i jedziemy. Gronia na Pawła drugiego, szlak pieszy i joga Leskowiec, proszę bardzo. W prawo ci pokazuję? Szlak Białych Serc. Przy tej kuźni odpoczywał i rozpoczynał wędrówki na Leskowiec biskup krakowski Karol Wojtyła. Gdyby ktoś próbował, to proszę, jest parking bliżej Leskowca. Okej, wróciliśmy na tory, czyli jednak nie czarnym szlakiem, tylko tutaj, drogą leśną. No tu mamy już wysypisko, można powiedzieć, kamieni. Wygląda, że tu mamy zawrotkę. Myślę, że, że byłoby to dość mocno kłopotliwe, żeby tą całą trasę wyjechać tego czarnego, na który próbowaliśmy się wcześniej wbić, ale tam było dość stromo, dość dużo korzeni, więc wybraliśmy troszeczkę bardziej lightową. Hej. No i co mamy? Skrzyżowanie przy szlaku Białych Serc, panie. Nie będę kłamał, nie mam pojęcia, na co patrzę. Fajnie się jedzie, jest miło, mamy otwarte widoki. Nie, nie, więc jedzie się, jedzie się, naprawdę się jedzie.
To zapamiętajcie. Czarne serducho. Albo inaczej, białe serducho na czarnym tle. A to wygląda w ogóle jak stok narciarski. Powiem ci szczerze. A taka ścieżynka jest pod koniec. Ciekawa jest. Taka dość wąska. Przejechałem taki, taką sekcję z ilością kamieni, kamieni. Jesteśmy, jesteśmy. Lądujemy pod Leskowcem. O, jak ładnie. A sporo. Aha, sporo. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Spod schroniska i mamy co? Żółty i czarny szlak. Jedziemy teraz żółtym i czerwonym szlakiem. Czarny gdzieś odszedł, odbił. I tak oto jesteśmy. Leskowiec jest. Ale czad. No dobra, szarżujemy. No popatrz jaki tutaj.
Sprawdź chociaż tego grzybka tam.
No grzybka chciałem właśnie, a popatrz, tu jest jeszcze jeden rośnie. Na szczęście jakoś się chyba uda przejechać. Na zmianę. Jedziemy trochę utwardzonej ziemi. Za chwilę kamyki. Tak jak tutaj, takie większe głazy. W miarę wkopane to jest. Więc nie ma źle.
Fajna okolica.
No.
Ale kałuża duża, nie?
Tak taka rąbanka. Specjalnie się zatrzymałem, żebyście zobaczyli, bo luźny, ziemia, twardo, jedzie się. Więc jest taki miks w sumie wszystkiego. Wygląda jak jakiś szczyt. Na Beskidzie osiem sześć trzy. Tu taką sekcję skal mamy. No to no, takie małe zaskoczenie. Co to za wyjazd bez pchania, bez wypychu. Wow, wow, wow. Cześć. Dotarliśmy gdzieś?
Gdzieś tak, tak.
Okej.
Skrzyżowania pod Smrekowicą. Tu.
Okay. Okej. Rozstaje pod Mladą Horą. Okej. Tutaj jesteśmy na zielono-niebieskim szlaku. Jedziemy.
Jechaliśmy do rezerwatu pod Mladą Horą. Kocierz pod Iławą. No dobra, i trzymamy się chyba tej części tutaj. Fajną sekcję w lesie, ale jest to tak zmienne. O, jak ładnie. Poniosło cię? Powalonych drzew. Z tym jeszcze nie dotarli tutaj. Jest dość wąsko, ciekawe. Zjeżdżamy z zielonego, zielony odbija na lewo, a my eksplorujemy prawą stroną. Dojechaliśmy do asfaltu. A jest kropka żółta. Rozczarowany jesteś, że skończył ci się asfalt. Taka ładna łąka na podjeździe do chaty pod Potrójną. Zaczęło się, zrobiło się stromo, ale jest utwardzona w miarę droga. Chyba dojeżdżają nią do małej chatki. Chat. Tutaj w dół. Do chaty. Zorza szyderców, proszę, jaki piękny grzybek. Czyli co, jesteśmy na czerwonym.
No i dobrze.
Dobra, czyli jesteśmy Przełęcz Zakocierska siedem siedem dziewięć. Czyżby mżyło? Czyli trzeba było się nie łakomić na placki, tylko jechać. Potem już będzie zjazd do Rzyków. Skręcamy! Mamy jakieś siedem kilometrów jeszcze. Fajna trasa w ogóle tutaj do zjazdu. Na razie. Jest ok, to jest czarny szlak w ogóle. Mega widokowo. Problem w tym, że tym jesteśmy na zjeździe. Pada lekko deszcz. Wszystko jest zamglone. Jesteśmy koło jakiegoś kapliczki, ołtarza. Widoki. Bardzo fajne. Zjeżdżamy. Dojechaliśmy do asfaltu. No to już chyba do końca będziemy jechać asfaltem. Ciekawe, co to za góra.